Z tej strony Godless i w dzisiejszym odcinku zagramy Brawl Stars. Będziemy jak ostatnio otworzyłem tego megaboxa za Star Points do piątej, 15 rangi. Niestety nie mogłem tego nagrać, bo wywaliło mi ogólnie nagrywanie, nie mogłem nic zrobić. No widzicie, nie mam już tej oferty, wykupiłem. Ogólnie nic mi nie wydropiło, ale spróbuję dzisiaj w dzisiejszym odcinku wam to wynagrodzić. Jak widzicie, dobijemy megabox za 8000. Ale ogólnie zmieniłem klub. I jak ktoś jest w moim klubie takim, o teraz mam, to zapraszam. O, teraz mój kolega chodzi ze mną do klasy. I wbijajcie po prostu poprzedni odcinki. I myślę, że nam się dzisiaj uda robić 150. Ale no, myślę chyba, że nam się nie uda dobić 150 pucharków, bo muszę zrobić krótki filmik, bo jak widzicie jest po 19, a już nie ma wakacji, tylko chodzimy do szkoły. I chciałbym, a jak ogólnie i tak nie damy rady, to tak, ja tam, czekaj, wyleciał mi z głowy, to zrobimy następny po prostu drugi, kurde, odcinek z tego, gdy będziemy dobijać tego megaboxa, ale no, zbyt zero. Jak widzicie, brakuje nam, macie w lewym górnym rogu, dokładnie 146 pucharków, czyli nie jest tak mało, ja ogólnie bardzo mało gram. Jak pewnie myślicie, że zamulam i że mam 8000, nie. Kiedyś na wakacje dużo, bo założyłem ogólnie konto miesiąc przed wakacjami, czyli gram około 4 miesięcy. Na wakacje dużo grałem, ale teraz już nie mogę grać. Bo jak wiecie, mam 11, no 10 lat, 10 lat i mam szkołę. Teraz muszę się uczyć. Jak widzicie, idę na bardzo. I tak jak pewnie ktoś może wie, jak ktoś ogląda, jakiś mój kolega, to wiecie, że idę na przedmiot informatykę. A i ogólnie piszcie, kto lubi szkołę, ja nienawidzę. Bo ja kocham wakacje, bo wtedy można cały czas grać, w ogóle nie musisz się uczyć, nie masz zadane 15 stron dziennie, w ogóle nic nie masz zadane, bo sobie siedzisz w domku, siedzisz, nie wstajesz o... Nie, kurwa, Piperka, 70 HP, nie wstajesz o 6, tylko wstajesz o 11, kurde, albo grasz sobie do pierwszej rano Fortnite'a, a nie tak jak teraz, kurde, musisz grać do 20, bo kurde, rano nie wstaniesz.
Jak ktoś ma taki problem jak ja, to kurde, pozdrawiam. A, BBC. Family friendly na filmikach. A jak chcecie ogólnie, żebym grał więcej z kolegami, albo jak chcecie, i właśnie, chciałem wam powiedzieć, ale mam nadzieję, ja mocno trzymam kciuki, myślę, że wy też, żeby mi wydropiła moja wymarzona legenda. A jak dropnie Sandy, to ludzie, proszę was, zostawcie dużo łapek w górę. No jak wydropi Sandy, to jak w szkole to powiem, to kurde. W sumie moja dziewczyna już ma Sandy, bo sobie kupiła. Kurde. Ale ja tam sobie powiedziałem, że ja tam nie kupuję. Po prostu otworzyłem sobie ten pakiet za 150 zł za 10 megaboxów. Ale mi się wtedy akurat wywaliło mi nagrywanie. I chciałem wydropić, ale nie wydropiło. Cieszyłbym się w ogóle, jakby w ogóle mi jakaś legenda, nawet ten głupi grób. Jakby ktoś nie znał, jeszcze moja kuzynka gra w Brawl Stars. Też ma 7000. 2000 mniej pucharków. Ma 7000, ale dropna kruka. Kurwa. Zjebany. Ale mnie chuj. Dobra, przepraszam za te przeklinania. Nie, nie się plus 6 ładnie. Czyli zrobiliśmy 6 pucharków. Czyli nam brakuje 140 pucharków. Myślę, że chociaż dzisiaj dobijemy tę stówkę i zrobimy odcinek, gdy dobijam 40 pucharków. To wtedy akurat, bo ja nie chcę robić takich długich filmów. Myślałem właśnie, że za ten filmik dokończymy. Czyli dobijemy też pod tym odcinkiem te 40 pucharków, a następny raz trochę ja sobie pogram. Ogólnie pod odcinkiem, bo będę musiał trochę wbić, bo ja robię takie odcinki 5-minutowe. A myślę, że w 5 minut raczej nie wbijemy te 100 puszek. Pogram i zrobimy następny odcinek. Myślę, że jak będzie mi tak, jak będę już miał, będzie mi brakowało z 50 pucharków, to zrobimy odcinek, gdy dobijam je i przy okazji od razu otwieram Megaboxa. Myślę, że się z takiego odcinka ucieszycie. Myślę, że nawet jak się uda, to teraz tą rundkę po prostu zagramy. Myślę, że na koniec wygramy jeszcze. Tą rundkę zagramy i co? A, i skończymy. Ja sobie dobiję te resztę puszek 40 i zrobimy następny odcinek, gdy mi będzie brakowało. Już tak mniej pucharków, żeby ogólnie odcinek się ciągnął na samym megaboxie. Bo to będzie taki odcinek z otwieraniem megaboxów.
Kurde. No to nie. Postaramy się zabić tego wina. Co? Zero za szóste miejsce? O, mój kuzyn nie zaprasza. No nie, gościu, nie zbiorę klejnotów. Daj duo. No widzicie, mój kuzyn taki średni jest, bo ogólnie ostatnio mu skasowali konto. Tam miał 4000, jak się nie. I po drugie, no skasowali mu konto. Co, gramy z nim? Możemy zagrać. No, nawet zagram tym ośmiobitowcem. No. Więc myślę, że będzie gotowy w ciągu. O, no i pan Paweł. Ogólnie piszcie w komentarzach, bo nikt nie, ktoś się chyba wstydzi. Widzę pod odcinkami, kurde, po 30 wyświetleń, a 0 komentarzy, więc ludziska, piszcie te komentarze. Ja się bardzo ucieszę, bo będę wiedział, że macie jakieś do mnie propozycje. O właśnie, coś myślałem nad takim czymś, żeby zrobić wam takie coś jak pogromcy mitów. Myślę, że zagramy parę gierek z Marcinem i zakończymy. 10 minut filmik. O, jakoś tak. Żeby nie był za długi, za krótki. Kurde mać. O, nam się Daryl wrąbał. Ale głupi ten Daryl, bo mógł zabić Marcina, ale głupi, czy co on robi? A w sumie taka dobra. W sumie by go tam spierdzielaj, Mortis. Taki kozak Mortis, kurde. Pruje się i zaraz pierdziela. W sumie jakbym grał Mortisem, <laughs> piszcie w komentarzach, kto lubi Mortisa. Ble, nienawidzę Mortisa. To jest najgorsza postać. Nie wiem w ogóle, po co Supercell taką postać stworzył. No nie, Shelly na ulcie. Ale go zmarnowała. Dobra, trzecie miejsce 0, 0, 0. Tak, 0. Co, minus 3? Dzisiaj za trzecie miejsce. Które mieliśmy? Trzecie czy czwarte? Dobra. Zagramy tą głupią postać. Dobra, dawaj Mario. Gramy. On weźmie teraz Gina. To nie Gina. No, Piperka, 16 ranga. Myślę, że tak. Wiem, że słaby odcinek. Nie otworzyliśmy Megaboxa, ale postaram się dobić sem.
Sorry, że wleciał tak długo odcinek, ale ostatnio nagrałem odcinek, coś się zepsuł i nie mogłem go wrzucić. A właśnie. Jak oglądasz ten odcinek, to zostaw łapkę i subskrypcję, bo mało, prawie wszyscy, nikt, ogląda mnie ponad 50 osób, a subskrybuje mnie jedna osoba. To jest takie smutne. Jak będziecie subskrybować, jak ci się podobają moje filmy, to subskrybuj. Teraz wtedy będę wiedział, że robię fajne filmy i wam się podobają. O, 7 cubesów. Chłopie, nie wrąb się w nic, nie wrąb się. Grasz Piperką, masz 9 cubesów. I nie zadajesz wcale takiego małego damage'a. Ole, ją sieknął. Kurde. Podjechał do Tarana, tak na mnie ulta nabije. Dobrze, Marcin, dobrze. Weź ją. Latam Piperką, kurde, samo namierzanie. Ja nie lubię ogólnie mierzyć. Gdyby ktoś nie wiedział, gram na telefonie Huawei P10 Lite. Bo chory jesteś, on jest głupi. Zabił go jakiś chory ośmiobitowiec. No chłopie. Miał 11 cubesów i zginął. Ten ośmiobitowiec nas rozwali. Ja tego Marcina później tak zrobię. Do niego przyjdę. Się chłop biedny nie pozbiera. O, ale nas porobili. No, widzicie, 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 ile miałem cubesów. Ale co można zrobić Mortisem? To jest tak słaba postać. No i na tym odcinku zarobiliśmy dosyć pucharków, więc żegnam się z wami. Do widzenia.